Dzień dobry, nazywam się Wojciech Goduński, witam na moim kanale Kopalnia Sukcesu. Yy, właśnie kończę po, po, pobyt w Egipcie, taki pobyt, pobyt inwestorski, to nie był typowo wakacyjny pobyt, tylko przyjechałem tutaj yy, kupować nieruchomości, rozeznać się troszeczkę w tym rynku. Yy, dużo wcześniej czytałem na ten temat, spotykałem się z różnymi ludźmi, którzy inwestują tutaj też yy, swoje pieniążki. Yy, Słuchajcie, dlaczego warto inwestować w tym Egipcie? Tak w paru słowach i krótki filmik będzie. Dlatego, że pogoda jest tutaj przez cały rok. Nawet zimą jest tutaj dwadzieścia parę stopni, także yy, no, warto tutaj przyjechać na wakacje w ka- o każdej porze roku. Yy, jest tutaj tanio, jest tutaj średnio cztery razy taniej niż w Polsce. Yy, nieruchomości tak samo kup-, kupić tutaj można, tutaj są, o, a propos nieruchomości, tutaj są różne ceny tych nieruchomości. Yy, można kupić nieruchomość w dzielnicy arabskiej, daleko od morza i taką nieruchomość nawet siedemdziesięcio osiemdziesięciometrową można kupić poniżej stu tysięcy złotych. Takie nieruchomości, jak my sobie wyobrażamy, które byśmy chcieli, w których byśmy chcieli spędzać wakacje, czyli wyobrażam to sobie tak, że przynajmniej dla mnie kryterium to jest bliskość morza, fajne baseny, sprzątany teren, towarzystwo międzynarodowe, tak samo inwestorzy międzynarodowi, którzy pokupowali tam apartamenty blisko, bliskość restauracji, no i oczywiście też jakaś infrastruktura dookoła, że można było coś kupić i tak dalej. No takie apartamenty są już troszeczkę droższe w Hurghadzie, no ale powiem Wam, w tej chwili jest na przykład taki apartament, przykład. W pięknym budynku w resorcie, siedemdziesiąt, bodajże siedem metrów ma ten budynek, trzy, trzy pokoje, to jest duża, du-, duży salon i dwie sypialnie, to jest wszystko urządzone. Każdy pokój ma wyjście osobne na basen bezpośrednio. Są trzy baseny w ośrodku, można korzystać z drugiego ośrodka, który też ma swój basen. Są restauracje dwie na terenie tych dwóch ośrodków. Pełna rozrywka, jest jakiś nawet stół bilardowy, stół do ping-ponga, gry dla dzieci, także człowiek się nie nudzi. Taki apartament kosztuje około sześćdziesięciu czterech tysięcy euro. Na gotowo, łącznie z łyżkami, ze, z, z meblami, z talerzami, ze wszystkim, co chcecie, to jest wszystko nowe, z pościelą, także kupujecie coś takiego. I teraz jak to wygląda? Możecie tutaj przyjeżdżać sobie na wakacje, ile tylko razy w roku chcecie. Możecie to oczywiście zostawić typowo dla siebie, można tutaj tanio spędzać emeryturkę, ale można to też wynajmować. W tej chwili już nawiązałem współpracę tutaj z ludźmi i wynajmujemy te apartamenty dalej dla Was. Jeżeli kupicie taki apartament, chcecie go powierzyć pod dalszy wynajem, bierze się mniej więcej za taki apartament dziennie około dwudziestu pięciu funtów brytyjskich, czyli to jest tam sto dwadzieścia parę złotych. E, oczywiście prowizja jest biura, które, które to obsługuje, bo nie martwicie się o wymianę pościeli, o sprzątanie, o przekazywanie kluczy. Siedzicie sobie w Polsce i po prostu spływa czysta gotówka. E, e, no to firma bierze za to trzydzieści pięć procent, no ale bezobsługowo jest totalnie.
Biorąc pod uwagę cenę tego apartamentu, policzcie sobie, jak wygląda zwrot z inwestycji w taki apartament. W Polsce w apartament nad morzem, który ma siedemdziesiąt siedem metrów, gdzie idzie się piechotą do morza siedem minut, gdzie mamy baseny, wszystko na, na terenie takiego na, resortu, no to musimy zapłacić, no myślę, że z półtora miliona złotych. <clears throat> Ile za to weźmiemy? No w Polsce też weźmiemy około stu, stu pięćdziesięciu, może dwieście złotych za, za dzień, ale pamiętamy, że w Polsce sezon pełny trwa dwa miesiące. Tak naprawdę już maj, czerwiec nie zawsze jest obłożony i połowa września jest na ogół obłożona. Tutaj obłożenie wynosi w tej chwili siedemdziesiąt parę procent. W dobrych resortach, akurat na przykładzie tego apartamentu, na pewno obłożenie wynajmów wynosi powyżej osiemdziesięciu procent rocznie. Co jeszcze? Kręcąc się tutaj, oglądając różne nieruchomości, porównywałem ceny, bo widzę, za ile ludzie to kupowali parę lat temu, za ile to dzisiaj sprzedają. Prosty temat u jednego z deweloperów w takiej bardzo ekskluzywnej dzielnicy koło Hurghady, czterdzieści kilometrów od Hurghady, to jest półwysep Soma Bay. Jeszcze niedawno nieruchomości kosztowały sto tysięcy dolarów. Dzisiaj taka sama nieruchomość w tym samym kompleksie kosztuje czterysta czterdzieści tysięcy, przepraszam, nie dolarów, tylko euro. czterysta czterdzieści tysięcy euro. Tak ceny poszły w dwa i pół roku do, do góry. Te ceny muszą iść dalej do góry i one idą regularnie. Niektórzy deweloperzy przynajmniej raz w miesiącu podnoszą tutaj swoje ceny. I to jest po prostu super, super biznes, super zwrot z inwestycji. Co jeszcze? Tutaj bardzo dużo, znaczy są dwie metody jakby kupna tej nieruchomości. Można kupić nieruchomości typowo deweloperskie, czyli kupujemy coś, co prawie już powstało, możemy ewentualnie zobaczyć, można wejść do takiego apartamentu, zobaczyć mniej więcej, jak on wygląda, ale nie jest jeszcze urządzony, jeszcze nie jest gotowy, także czekamy na niego, nie wiem, od kilku miesięcy nawet do dwóch, trzech lat. Przy im dłuższy czas jakby czekania na ten apartament, tym jest większa okazja cenowa. Bardzo dużo, dużo deweloperów takich dużych, bo to są często firmy z Arabii Saudyjskiej, poten-, potentaci budują po kilkadziesiąt, kilkas-, kilkaset nawet apartamentów naraz. Tacy apar-, tacy deweloperzy są w stanie wam to rozkładać sami na raty. Znaczy to tak mówią, że to jest niby bez procentów, no ale przykły, przykład taki jest prosty, że na przykład w Soma Bay apartament, który będzie rozkładany dla was na siedem lat, trzeba za niego zapłacić powiedzmy sto czterdzieści tysięcy euro. Ten sam apartament kupowany za gotówkę, za gotówkę czy przelewem oczywiście tej przenośni mówię, będzie kosztować was sto jedenaście tysięcy euro, czyli tak, to jest zawsze jakaś oszczędność, no ale nie trzeba wyłożyć tej kasy. Znam tutaj osoby, które zainwestowały w takie apartamenty trzy lata temu powiedzmy, zanim ten apartament powstał, <laughs> oni jeszcze tak naprawdę spłacili około trzydzieści procent z tego wszystkiego, czy tam czterdzieści procent, ten, ten apartament już ma cenę czterokrotnie wyższą. Także nie zastanawiajcie się, uderzajcie w ten rynek, inwestujcie tutaj. U nas nieruchomości już są mocno przeszacowane, także yy, nie wiadomo, czy nie będzie spadku cen takich nieruchomości w Polsce. Yy, Ja zanim, zanim doszedłem do wniosku, że będę inwestował w Egipcie, To poszukiwałem takich, takich terenów, gdzie mogę tą inwestycję zrobić. No i jednak po, po głębszej analizie uważam, że ten rynek, ten rynek jest stosunkowo bezpieczny i przynosi największy zwrot z inwestycji. Jak tutaj się kupuje ten apartament? No słuchajcie, są dwie jakby możliwości takiej umowy. No albo podpisuje się zielony kontrakt, wtedy ma się prawo jeszcze do gruntu, na którym stoi ten, ten obiekt, albo tak zwany taukil, to jest też dokument taki prawny. Wtedy niektóre części jakby te Hurghady i części Egiptu nie mają w ogóle tego zielonego kontraktu, ale to też jest dokument w pełni prawny, jesteście w pełni prawnym właścicielem. Jaki jest jeszcze plus? Koszt utrzymania takiego apartamentu. No u nas, u nas, słuchajcie, byle jakie mieszkanie <clears throat> w bloku na osiedlu i to w dodatku jakieś tam stare mieszkanie kosztuje ponad tysiąc złotych i, i no, no niestety koszty utrzymania są potężne. Tutaj taki apartament, ten o którym mówię, tam siedemdziesiąt parę metrów, trzy pokoje nad basenem, blisko morza. Taki apartament, utrzymanie kosztuje siedemset sześćdziesiąt złotych, ale rocznie, ale rocznie. W tych kosztach jest, są koszty sprzątania, w tych kosztach są koszty wywożenia śmieci, czyszczenia basenów, czyszczenia wspólnych części. Jest nawet taki człowiek, który, na którego tutaj mówią doorman, to jest taki człowiek, że siedzi tam sobie na recepcji, jeżeli podjeżdżacie z zakupami, nie chce wam się tego wnosić do apartamentu, to on bierze te wasze siatki, toboły i za was to wnosi. Oczywiście świadczą też różne inne usługi, także no jest zawsze taki człowiek, który wam tam ewentualnie w domu może pomóc i tak dalej. Koszty, koszty, jeżeli nie chcecie sprzątać, chcecie się czuć jak na wakacjach, tak samo to za parę złotych można, yy, można tutaj zorganizować. Tutaj są ludzie, co naprawdę yy, zarabiają, jeżeli ktoś pracuje w hotelu, zarabia no niecałe sto dolarów miesięcznie, także jest tutaj bardzo tania siła robocza. Jak ktoś przyjdzie wam posprząta taki apartament, yy, no to na, nie, nie wiem ile to parę dolarów, dosłownie za parę dolarów można takie coś ogarnąć. Nawet nie opłaca się tutaj prać, ponieważ koszt wyprania tam ciucha czy wyprasowania tego, tej, tej rzeczy no kosztuje dosłownie tam złotówkę, tak, za, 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 za sztukę. Jedzenie, utrzymanie jest no, wyjątkowo tanie, jest bezpiecznie, jest totalnie bezpiecznie. Tutaj będę się starał zmienić myślenie ludzi, bo bardzo dużo ludzi boi się wychodzić z, z, z hoteli, z, apart- no, z wynajmowanych apartamentów. Żeby poznać Egipt, trzeba opuścić hotel. Dlatego bardzo wygodnie jest tutaj przyjechać, kupić sobie zwykły lot czarterowy, takie, takie, znaczy czarterowy, nie, niekoniecznie czarterowy, bo są loty też rejsowe, tanie. I w dobrych promocjach taki lot można tutaj kupić w dwie strony, nawet w granicach siedmiuset złotych. Jest to o tyle też fajny kierunek, że w parę minut, w parę minut, przepraszam, w parę godzin dostajemy się tutaj samolotem.
Ja, ja mieszkam w Łodzi, w okolicach Łodzi i tak dla przykładu, żeby w sezonie dostać się do Mielna, gdzie bardzo lubiłem jeździć i lubię do tej pory jeździć, no niejednokrotnie zajmuje mi to ponad osiem godzin samochodem, nieraz i dziewięć, jak są zakorkowane trasy w sezonie. Tutaj od wyjazdu, od wyjazdu z domu, no to jadę półtorej godziny na lotnisko, na lotnisku spędzam dwie godziny, to jest i cztery godziny lecę, czyli w siedem i pół, osiem godzin z rezerwą przylatuję tutaj na miejsce. Cały rok pewna pogoda, koszty, które tutaj ponosimy, są bezwspółmiernie niższe. Tutaj można naprawdę spędzać fajnie wakacje. Powiedzmy, ustalamy sobie, że jesteśmy tutaj, w, nie wiem, miesiąc na wakacjach, miesiąc, nie wiem, w sezonie ferii zimowych, czy na święta przy, przylatujemy. Przez pozostałą część roku ten apartament będzie dla Was zarabiał. Czyli nie zastanawiamy się, jest totalnie bezpiecznie. I jeszcze jeden aspekt tutaj inwestycji w Egipcie. Pamiętajcie, co się dzieje w tej chwili w Europie. Naprawdę dużo inwestycji przestaje się opłacać. Też siedzimy jak na bombie. No ktoś powie, no tak, tutaj też w krajach arabskich zaczyna się jakaś tam wojna, zaczyna się jakaś niebezpieczna sytuacja. Tak, ale zawsze gdzieś jest alternatywa rozłożenia tych swoich pieniędzy z inwestycji. No nie wolno wszystkiego kłaść w jednym kraju. Ja przynajmniej doszedłem do takich wniosków. Czyli kochani, inwestujcie w Egipcie. Jeżeli chcecie kupić tutaj apartamenty, zgłoście się do mnie. Już mniej więcej mam jakieś pojęcie na temat tutaj tego, tego rynku, także chętnie pomogę, opowiem Wam w prywatnych rozmowach, jak to trzeba zrobić. Zaproponuję pewne nieruchomości. Zapraszam również na stronę w w w kropka nieruchomości dla polaków kropka p l. Tam jest dużo ofert nieruchomości z całego świata, również z Egiptu. I zapraszam, no myślę, że w ciągu tygodnia już powstanie taka strona nieruchomości w egipcie kropka p l. Także wchodźcie na te strony, tam są bezpośrednio też moje ogłoszenia, moich nieruchomości, które udało mi się teraz nawet kupić podczas tego wyjazdu. Chętnie pomogę. Kontakt do mnie w kropka godunski małpa wojtex kropka net albo WhatsApp, albo telefon plus czterdzieści osiem siedem dziewięć sześć czterysta osiemdziesiąt dwa sto osiemdziesiąt osiem siedem dziewięć sześć czterysta osiemdziesiąt dwa sto osiemdziesiąt osiem. Dzwońcie, inwestujcie w Egipcie. Widzimy się w Hurghadzie. Pozdrawiam serdecznie.